Serdecznie w studiu Detailingu Auto Spa Grudziądz. Szanowni klienci, Grudziądzanie, mamy na zewnątrz prawie 30 stopni już, a to rano dopiero, ale wewnątrz temperatura jeszcze bardziej rośnie.
Dopiero.
Mamy tutaj Krystian Pudzianowski.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja dzisiaj zawitałem do Roberta, czyli Auto Spa Grudziądz. Dlaczego? Dlatego, że przyprowadziłem dzisiaj swojego rama, bo u nas sezon koncertowy cały czas trwa i auto musi wyglądać jak milion dolarów. A jak milion dolarów, to gdzie? Oczywiście u Roberta, Auto Spa Grudziądz. Także wiem, że auto będzie perfekcyjnie zrobione, wyczyszczone i przygotowane do trasy. Także gorąco polecam. Słuchajcie, najlepsi pracują z najlepszymi.
Super, dziękuję Ci, Krystian, to jest mój osobisty przyjaciel, też powiem, przyjechał też do mojej córki na roczek. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś. Słuchajcie, duży chłop, duży chłop. Kiedy teledysk puściłeś? Tydzień temu?
Tak, tydzień temu wypuściliśmy swój teledysk wakacyjnie <laughs> i tak dalej. Buja jest w ciało, także niech cała Polska buja się razem z nami. Ale dzisiaj jesteśmy w fajnym miejscu, czyli Auto Spa Grudziądz. Gorąco polecam.
Jeszcze jedno. Duży facet, duży ram, dużo pracy, efekt pokażemy później. Powiedz mi jeszcze, można coś zdradzić na temat Twoich walk?
No tak, pod koniec roku już moja następna walka, także bądźcie gotowi, bo wracam po kontuzji. I jak to mówią, nieważne jak się zaczynało, ważne jak się skończy.
Super. Bardzo dziękujemy. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zapraszamy też na profesjonalną kosmetykę samochodową do naszego studia detailingu Auto Spa Grudziądz, telefon 500.